Hejka, to nowy odcinek Glamour Sound On, tu Asia Twaróg, a wraz ze mną jest Zalia, czyli jedna z najbardziej interesujących i charakterystycznych wokalistek w Polsce i nie przesadzam. <laughs>
Ojejku, bardzo, bardzo miło mi to słyszeć. Cześć wszystkim, bardzo mi miło tutaj dzisiaj e, być. Dziękuję za zaproszenie.
Ja Ci też dziękuję, ale z kolei za umilenie mi dzisiejszego poranka, bo w drodze do pracy słuchałam Twojego debiutanckiego albumu i było ekstra.
Ojejku, bardzo mi miło, bardzo mi miło.
I właśnie może od tego albumu zacznijmy, bo minęło już kilka miesięcy od premiery Kocham i Tęsknię. Też jesteś po koncertach promujących ten krążek. I jestem ciekawa, jak byś podsumowała ten rozdział w swojej karierze.
Wiesz co, myślę, że przede wszystkim e, jest to absolutne dla mnie takie, wiesz, mm, odkrywanie, e, uczenie się siebie, poznawanie e, swojego gustu muzycznego od strony mnie wewnętrznej, bo ja zawsze wiedziałam, czego lubię słuchać, yy, miałam milion playlist, ale gdzieś tam musiałam sklecić swój album własny i, i teraz to było, to było pytanie, że trzeba, jakby musiałam się odnaleźć yy, w tej muzie jako ja, a nie jako słuchacz.
Mhm. Mhm.
I to było super i jakby też nie, nie ukrywam, że nie było w tym wszystkim e, jakichś tam błędów, jakichś tam e, potknięć, ale myślę, że właśnie te wszystkie błędy e, sprawiły, że ten album też jest jaki jest, jestem z niego bardzo dumna i też mnie doprowadziło do bardzo wielu wniosków, bo, e, bo ostatecznie pracowałam z bardzo wieloma ludźmi, spróbowałam bardzo wielu różnych rzeczy, na niektóre powiedziałam tak, na niektóre powiedziałam absolutnie nie, <laughs> e, więc pod takim względem bardzo dużo się dowiedziałam o sobie, e, o tym, czego chcę od muzyki, w jaką stronę z tą muzyką chcę pójść. Więc myślę, że Kocham i Tęsknię to jest miła niespodzianka, fajny prezent po ciężkiej pracy e, i przede wszystkim płyta, z której jestem bardzo dumna i którą z całego serca, która wypłynęła absolutnie z mojego serca.
A zdążyłaś się już trochę nacieszyć tym albumem?
Wiesz, to, to jest bardzo właśnie śmieszne z tym albumem, że ja, mm, ja mam taką trochę tendencję, że kończę, robię dalej.
Mhm.
Kończę dalej, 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 dalej. I, i trochę tak było z Kocham i Tęsknię, że ja, okej, mamy wydaną płytę, trochę wiesz, trochę to do mnie nie dochodziło, że okej, ja już wydałam płytę, już dobra, idziemy do studia, idziemy do studia i nagle zaczęłam robić to samo. Że myślę sobie, jakby wracam z, no, no chociażby wtedy ze studia, słucham tych demówek i mówię, kurde Jula, to jest podobne. Tutaj nawet, nawet ja się w tym nie czułam, wiesz, były, były demówki, które były super, ale rzeczywiście dużo było takiego, takiej starej Zali i co też jest fajne, ale chciałabym z drugą płytą pójść trochę inną stronę i myślę, że nawet ta przestrzeń, żeby sobie dać ten, ten oddech, jest istotny, żeby się poinspirować, żeby trochę pobyć, żeby trochę podoświadczać, żeby gdzieś mieć o czym pisać, a nie po prostu z jednej, z jednego projektu już w drugi z, tą, z tym samym mindsetem, że to jednak trzeba trochę sobie e, pozwolić na przemyślenia.
Mhm. Szczególnie, że ty właśnie piszesz i śpiewasz o swoich doświadczeniach i traktujesz trochę tę muzykę jako takie pamiętniki.
Absolutnie. No i przez to Śmieję się, że czasem może jestem monotonna, nie wiem, ale ja też uważam, że pisanie o czymś, co mnie nie dotyczy, tylko dlatego, żeby zmienić temat, jest po prostu bez sensu. E, mam teraz taki czas w życiu, że rzeczywiście staram się trochę być takim, jakby to powiedzieć, bardziej uważnym em, człowiekiem, w takim sensie, że staram się mniej korzystać z telefonu, jak jestem gdzieś na zewnątrz. E, albo nawet jak jestem ze znajomymi, trochę bardziej obserwować, co się wokół mnie dzieje, bo myślę, że to jest naprawdę fajna rzecz, żeby się czymś właśnie zainspirować. Bo nie ukrywam, że jestem też absolutnie melomanem i uwielbiam siedzieć w słuchawkach, patrzeć się w jeden punkt, myśleć sobie w głowie o tysiącach różnych rzeczy. A rzeczywiście takie trochę wyłączenie się z tego, nawet nie wirtu- wirtualnego, ale takiego biernego świata ja i słuchawki jest fajne, żeby, żeby, żeby złapać jakąś inspirację albo nawet zaobserwować coś, co może nie do końca byłoby widoczne, gdybyśmy się nie skupiali na otoczeniu. Więc, yy, więc tak, więc absolutnie ja się opieram na swoich doświadczeniach i, i lubię to w sobie. I, i tak jak plany są totalnie o wakacjach, sierpień są o moich wakacjach yy, na Helu, sentymenty są o powrotach do yy, Warszawy. Yy, no tak naprawdę każda ta piosenka jest o mnie, więc też lubię je grać przez to.
Z jednej strony to są piosenki bardzo o tobie, a z drugiej y, śpiewasz o takich doświadczeniach, z którymi wiele młodych osób może się utożsamić. Wiesz, wakacje na Helu to jest totalnie temat, który, pod którym wiele osób może i nawet myślę chce podpisać.
Tak, tak, absolutnie.
<laughs>
Ja myślę, że wakacje na Helu są jakby zawsze w cenie i zawsze to jest cool rzecz do zrobienia w wakacje. Ja pamiętam, że zawsze marzyły takie stricte wakacje w chałupach i zawsze to był taki vibe. Ja też od małego w ogóle jeżdżę na Hel, ja zawsze spędzałam y, z rodzicami swoje wakacje na Helu i spędzam do teraz. Więc dla mnie to tym bardziej ma takie szczególne znaczenie. A wiem też, że dodatkowo bardzo wiele osób się z tym utożsamia, bo po prostu jest to totalnie młodzieżowe miejsce w Polsce.
Z tego wszystkiego w ogóle, co mówisz i jak opowiadasz, wynika to, co dość często podkreślasz, na przykład w wywiadach, czyli to, że bardzo ważna jest dla ciebie autentyczność. I z tego, co wiem, to tobie bardzo zależało na tym, żeby Zalia nie była całkowicie oderwana od Julii, żeby nie była jakąś przypadkową kreacją. Ile jest Julii w Zali albo Zali w Julii?
To jest bardzo dobre pytanie, bo absolutne sto procent w jednej i drugiej, bo no właśnie moi znajomi w Anglii się śmieją, że, że przyjeżdża, że, że, że ja przyjeżdżam do Anglii, gdzie jakby no nie jestem, nie jestem tam jako artystka, bardziej jako studentka, jako gdzieś tam właśnie osoba, która dopiero świeżo co się przeprowadziła, a ja jestem zawsze sobą. Ja nawet się śmieję, że jak wyrzucam śmieci, to mam masę pierścionków i biżuterii, bo ja nie jestem w stanie bez tego wyjść, to już jest tak sklejone z moją osobowością, że, że gdzieś w ogóle nie ma takiego rozgraniczenia na Julię i Zalię.
Mhm.
I pamiętam, że był taki moment w moim życiu, że usłyszałam od jednej mi bliskiej osoby, że właśnie, że mi Zalia zabiera Julię. Ja mówię, ale Zalia to Julia. To nie ma, że coś komuś ktoś zabiera, tym bardziej, że no jakby Ja to dlatego, no ja też bardzo, bardzo, bardzo to łączę.
Mhm.
Ja mam wrażenie, że nawet w każdym wywiadzie ja też często nawet mówię o sobie Julia, no bo, no bo ja jestem dosłownie taka sama, jakbyśmy poszły, nie wiem, jutro na kawę albo się spotkały na śniadanie u mnie w mieszkaniu, to myślę, że wyglądałabym identycznie i byś nie zauważyła różnicy, czy rozmawiasz z Julią, czy z Zalią.
Czyli nie jesteś jak Hannah Montana.
<laughs> Best of both worlds. <laughs> To jest w ogóle główny, to jest śmieszne, że to powiedziałaś, bo to jest główny dowcip e, moich znajomych e, właśnie z Londynu, że organizujemy coś, zawsze jest milion jakichś pomysłów na weekend, ja mówię, kochani, ja wracam nagrywać teledysk na weekend, więc oni już wiedzą, że moje best of both worlds, ja po prostu na weekendy wracam do Polski, albo dzwonią do mnie w trakcie.
Mhm.
Wczoraj jeszcze pisałam assessment, będąc w Londynie, siedząc w kawiarni, a dzisiaj rano już jestem w Warszawie i coś tam się dzieje.
Mhm.
Więc oni się zawsze śmieją, że jestem Hannah Montana.
Bo wiesz, to jest w sumie bardzo komfort, mogłaby być bardzo komfortowa oso- y, sytuacja, gdybyś chciała zachować totalnie tę anonimowość, że wiesz, w jednym miejscu byłabyś Zalią, a w Wielkiej Brytanii byłabyś Julią. I myślę, że gdybyś y, miała taką potrzebę, żeby to jakby ukryć tę tożsamość sceniczną, to że byłabyś w stanie to zrobić.
Absolutnie, ale ja też mam taką fajną anonimowość w Polsce, wiesz, że ja, y, ja lubię to, w jaki sposób się rozwija moja y, kariera w Polsce, w takim sensie, że ja jestem rozpoznawana dla tych ludzi, którzy słuchają mojej muzy, zazwyczaj to są super osoby, e, a dla też dla wielu osób jakby, to, to jest właśnie fajne, że jak już mnie ktoś zaczepia, to to jest naprawdę jakaś total, to, total mój fan, który właśnie, z którym zawsze sobie fajnie pogadam, a też nie jestem totalnie rozpoznawana dla każdej osoby na ulicy, więc jeszcze mam tę anonimowość taką, że mogę sobie wyjść na kawę albo gdzieś do baru ze znajomymi i to nie jest takie awkward, że wchodzę do pomieszczenia i all eyes on me.
Aha.
Więc to jest takie fajnie, że to się tak, ja to doceniam, że to się tak buduje krok po kroku, bo mam czas się na to wszystko jakby i nastawić, i przyzwyczaić do tego, e, i przygotować, myślę, jakkolwiek się da.
Fajnie, że wspomniałaś o tym e, rozwoju kariery, bo właśnie chciałam zapytać, jak e, udaje ci się godzić ten dość dynamiczny rozwój z życiem między Warszawą a Londynem.
E, no powiem tak, było to, e, było to, no było to, jakby była to journey taka konkretna.
Mhm.
Ja w pewnym momencie naprawdę stwierdziłam, że gdyby nie to, że mam dwadzieścia dwa lata, to bym chyba umarła na zawał, bo ostatnie, ostatni miesiąc przeszłam samą siebie naprawdę. Byłam cztery razy w Polsce przez miesiąc. E, I to byłam tak, że przyjeżdżałam, nagrywałam teledysk, na przykład do Babiego Lata.
Mhm.
E, tego samego dnia już byłam na klipie.
Mhm.
E, miałam tam o ósmej rano samolot, czyli czwarta pobudka. Jestem na klipie. W międzyczasie na klipie piszę pracę e, z Theory and Analysis. Musiałam analizować numer jazzowy na studia, więc w międzyczasie to piszę. Jeszcze w międzyczasie robię sobie drzemki, bo jestem po prostu śpiąca i, i ledwo żywa. Kolejnego dnia znowu kręcimy, a następnego dnia wracam. I mam egzamin do zdania. I potem kolejny weekend to samo, więc E, Ja to bardzo cenię sobie i bardzo uważam, że to było bardzo dobre doświadczenie i kocham Anglię, kocham Londyn, naprawdę odnajduję się tam totalnie, ale też yy, było to wyczerpujące, że ja naprawdę czasami wracałam, siadałam i mówię, Jezus, ja nie, ja nie jestem w stanie już więcej czegoś robić, że jeszcze okazuje się, że tutaj musimy coś dograć, tu musimy coś nagrać, tu muszę jeszcze gdzieś pojechać na spotkanie i ja już mówię do mojego menadżera: Maciek, ja nie wyrabiam, ja już nie jestem w stanie, ja śpię po prostu na stojąco.
Enough. Mhm.
Więc, więc no, było to wyzwanie na pewno.
A myślisz, że będziesz musiała kiedyś wybrać tak na sto procent, że albo Warszawa, albo Londyn?
Na ten moment wybrałam, więc tak, oficjalnie oddałam licencjat, cztery dni po prostu ledwo spania, yy, ocucenia, znaczy cucenia się cały czas kawą, jakimś espresso, więc yy, oficjalnie wybrałam, teraz przyjechałam z moją pierwszą walizką yy, do Polski.
Na ten moment Warszawa.
Nie ukrywam, łezka mi się kręci wokół, yy, bo absolutnie odnalazłam tam swoje miejsce. I tak jak zresztą przed chwilą rozmawiałyśmy, że ja bardzo lubię być Polką w Anglii i zawsze też y, pierwsze co mówię to to, że jestem Polką, że jestem Polką, która śpiewa, która właśnie...
Mhm.
Y, podoba mi się to takie reprezentowanie też Polski tam i, i nie ukrywanie się z tym, że mam taki akcent, mam taki akcent, że to jest fajne i oni też to fajnie, fajnie postrzegają, że okej, jesteś z zagranicy, to jest też dla nich coś ciekawego, mhm. to ile ja im opowiedziałam o Polsce, wszyscy chcą przyjechać do Warszawy, więc... Y, Więc na ten moment musiałam wybrać i wracam. Yy, Wiem, że dużo mnie tutaj czeka, fajnych rzeczy i też chcę trochę osiąść, chociaż na chwilę w jednym miejscu.
Szczególnie, że teraz zaczyna się sezon festiwalowy, to też myślę bardzo fajny moment muzycznie dla ciebie, ale też intensywny.
Absolutnie, no, ale, yy, ale też wiesz, łatwiej jest to wszystko godzić z jednego miejsca, że wracam do jednej bazy, a nie do dwóch albo czasami nawet trzech.
Mhm. Mhm.
Yy, więc to jest na pewno plus, że rzeczywiście będzie intensywnie, ale będę już zjeżdżać do Warszawy, a nie Warszawa, Londyn, Warszawa, Londyn, Warszawa.
E, W jednym z wywiadów, których udzieliłaś, przeczytałam bardzo fajną rzecz, która mi się spodobała i zapadła w pamięć, a mianowicie to, że e, twoim zdaniem w tej branży, branży muzycznej, czasem trzeba być swoim własnym fanem. Możesz to rozwinąć?
Wiesz co, mi się wydaje, że y, tutaj chodziło mi też o to, że, że gdzieś tam trzeba cały czas w siebie wierzyć.
Mhm.
Y, I, y, i są momenty, wiadomo, zwątpienia, mam wrażenie, u każdej osoby i myślę, że nawet u tych największych, którzy, którzy mieliby tutaj teraz siedzieć na, zamiast mnie na tym miejscu, powiedzieliby to samo, że, że są momenty, w, którym, w których ty musisz się najbardziej lubić i w których ty musisz powiedzieć, okej, Julka, to jest super, to mi się podoba.
Mhm.
I też ja się nauczyłam w ogóle, przeczytałam ostatnio coś takiego mega mądrego, że żeby nie pytać o zdanie ludzi, którzy jakby nie zajmują się tym samym, co ty i który, którzy no nie, nie są w takiej samej sytuacji jak ty, bo gdzieś tam no to nie jest...
odpowiednia. Ja mam tę tendencję, że ja lubię się zapytać trzystu osób o jedną rzecz, a ostatecznie no, to jest moje życie, moje wybory, które są podyktowane innymi moimi wyborami, tym jaka jestem.
Mhm.
Eee, I z muzą jest to samo. Ja już po prostu wiem, że coś ma się podobać mnie.
Mhm.
Oczywiście mogę się zasugerować.
Mhm.
Zawsze pytam y, najbliższe moje grono, z którym się liczę i które wiem, że czuję muzykę, którą ja chcę robić. Ale że w tym wszystkim ja muszę być fanem Zali i ja muszę lubić tę muzę, ja muszę być z niej zadowolona, ja muszę być z niej dumna, bo to będzie wisiało na moim Spotify'u, to mnie reprezentuje i wiem, że, że, jeśli, że, że jeśli ja czegoś nie polubię, to ja tego dobrze nie zagram na koncercie. To ja nie będę chciała udostępnić teledysku, będę miała wewnętrzny konflikt, co ja mam z tym zrobić. Że, że tutaj po prostu musisz być bardzo zgodny yy, ze sobą.
I tu chyba nie chodzi nawet tylko o samą muzę, ale też o towarzyszące jej materiały wizualne, o promocję tego. Wiem, że ty jesteś bardzo wrażliwa i czuła na tym punkcie.
Wszystko. Ja jestem za bardzo, ja naprawdę jestem za bardzo. Ja, ja czasami jakby z góry przepraszam wszystkie osoby, które kiedykolwiek ze mną pracowały i się wkurzały, ale znaczy ja też się staram zawsze brać pod uwagę wizję um, drugiej strony. Ja też mam czasem jakieś takie rzeczy, że po prostu coś mnie tak denerwuje, że mówię, nie no proszę, zmieńmy to, bo ja będę na to zawsze patrzeć, jak będę słuchać tej piosenki albo tego teledysku. Że są takie rzeczy u mnie, że, że ja rzeczywiście bardzo tego przykładam uwagę, bo ja uważam, że to jest całość. Tak jak patrzę na Metronom i którzy mają bardzo spójny wizu...
O, kocham ich.
O, ja bardzo ich kocham. Bardzo spójną wizualnie oprawę, La Femme, Lana Del Rey chociażby, że to jest wszystko po prostu jednością, to są wszystko pasujące puzzle, a nie, że muzyka jest stąd, stąd jest w ogóle imidż, a teraz mi imidż się zmienia przy tej piosence i przy tej jeszcze może będzie inny. Że, że to naprawdę wszystko jak i... Znaczy ja mam takie wrażenie, może, ja, może to jest błędne, ale że, że to naprawdę powinno sobie iść takim jednostajnym torem, oczywiście takim no, zgodnym z artystą i w ogóle, ale, yy, ale że ta spójność naprawdę też gdzieś yy, dodaje tej muzyce. I ten wizualny aspekt, i imidż, i, i to, że, jest, że ten artysta jest sobą, bo dla mnie, nie wiem, nie wiem jak ty to czujesz, ale ja jestem w stanie powiedzieć, jak ktoś nie do końca jest sobą, na przykład na teledysku, albo jak coś jest wykreowane, że to nie, nie wypływa z tej osoby, to, to tam ten fałsz gdzieś się um, przebija.
Mhm. Mhm. Fałsz albo może nawet taka nieświadomość, jak to jest ważne.
Myślę, że nawet lepszego słowa użyłaś, że taka nieświadomość i nawet takie czasami błądzenie we mgle, bo często to jest po prostu chęć spróbowania czegoś, że kurczę, no nie wiem, nie wiem, nie wiem, dobra, spróbujmy. No ale no ja naprawdę współczuję, bo ja wiem, że to jest bardzo trudne i, i też ja swoje wzloty i upadki przeżywałam. Prowadziłam bloga modowego, na którego nie mogę patrzeć, się śmieję, jak go widzę, więc, więc też gdzieś tam siebie szukałam jakiś czas i to, i to jest journey naprawdę.
Może za parę lat jeszcze inaczej spojrzysz na tego bloga z jakimś większym sentymentem albo nostalgią.
Już, już trochę lat minęło od tego, ale no mam, mam, wiesz, sentyment zawsze zostaje, absolutnie, ale wiesz, no chodzi bardziej o taką, że widzę, że tam są jakieś początki tego, co lubię, ale takie niewyklarowane, coś błądzenie, tu coś, jakąś fajną rzecz mam, ale nie do końca fajnie wygląda z całością, że, że teraz jestem znacznie bardziej świadoma tego, co mi się podoba i, i w jaką stronę chcę iść.
Mhm. Mhm. To w jaką stronę chcesz iść?
E, wizualnie?
Wizualnie i też muzycznie, co planujesz?
Ja y, wiem, że jeśli chodzi o tego typu rzeczy, o muzę, aspekt wizualny, ja tego nie planuję.
Okej.
Tylko jeśli, ja zawsze mam z wizualami tak, że tworzę sobie moodboard na podstawie muzyki. Ja w ogóle najpierw piszę melodię, e, więc od razu gdzieś jak piszę melodię, to mam w głowie jakiś obraz, do którego piszę tekst. A jak już mam ten obraz, no to już mi się mniej więcej klaruje to, jak chciałabym, żeby wyglądał na przykład teledysk, bo ja do bardzo wielu swoich rzeczy gdzieś tam sugerowałam mocno scenariusze. Więc yy, u mnie to jest takie naprawdę, myślę, że nie do końca da się to zaplanować, bo często gęsto nawet nie wiem, o czym będzie ta piosenka, albo yy, nawet teraz jak myślę o sobie muzycznie, to po prostu słucham masy muzyki, yy, każdego New Music Friday, odkryj w tym tygodniu wszystkiego, co jest, yy, żeby się inspirować, chodzę na koncerty, staram się słuchać nawet tego, czego nie lubię i z tego się zawsze coś urodzi. I idziemy potem do studia, bez pomysłu, siadamy, ja siadam przy pianie, moi producenci też siadają przy instrumentach i gramy. I, i myślę, że to właśnie jest takie nieplanowane i nie takie z takim nasadzeniem, że okej, teraz robimy, nie wiem, hit.
Mhm.
Najgorszy rodzaj podejścia, przynajmniej dla mnie, nakładający presję i w ogóle jakieś takie, nie wiem. Więc, więc ja po prostu staram się po prostu płynąć z prądem i patrzeć, co, co się gdzieś tam przyniesie.
A co jest na twojej y, letniej playliście i co może było jakimś ostatnim muzycznym odkryciem?
Ojej, już ci powiem. Aż to sobie znajdę. Słuchaj, ja ostatnio bardzo, bardzo dużo słucham o... Dzisiaj wyszukiwałam e, The Adults Are Talking. Bardzo lubię ten numer.
Mhm.
E, bardzo lubię Say Yes to Heaven Lana Del Rey, które wreszcie oficjalnie wyszło. Ja tego słucham od dwóch lat i za, cały czas to było jakieś unreleased i musiałam specjalnie włączać YouTube'a, żeby to e, znaleźć. E, co jeszcze takiego fajnego? Something About You, I Dress, bardzo fajny numer. E, to z takich też moich ostatnich. O, i Bands World, e, bardzo lubię jego numer, bo teraz też tego dużo słucham. I to jest numer bodajże Lovely, tak mi się wydaje. Zaraz, zaraz jeszcze Still Lovely, Bands World, świetny numer.
Mhm.
Więc to z takich moich totalnych e, newsów.
Okej. A masz jakieś muzyczne marzenia?
Mnóstwo. Moim pierwszym marzeniem muzycznym jest praca z Matim, który tam, który współtworzył z Bad Bad Not Good.
Mhm.
On był zresztą też częścią Bad Bad Not Good. Mam parę takich producentów, z którymi chciałabym popracować z zagranicy. To są takie moje chyba najbliższe marzenia. I chciałabym sobie właśnie rozwinąć fajnie tę drugą płytę. No i może coś pokombinować z muzyką za granicą, ale to jest tak cały czas nade mną to wisi i się tak do tego przymierzam, ale tak na spokojnie i z taką rozwagą, bo myślę, że jeśli to zrobię, no to właśnie to musi być bardzo z taką, takie no przemyślane nawet, żeby, żeby to sensownie poprowadzić, może tak.
Okej. A czego mogę ci życzyć?
Um, wytrwałości, wiary w siebie, fajnych okazji, które przychodzą na drodze, um, wspaniałych słuchaczy, których już mam, ale, ale tak.
Ale niech to grono się powiększa.
Yy, I myślę, że szczęścia też, bo to jest też ważne.
Super, to dokładnie tego ci życzę i bardzo mocno trzymam kciuki.
Bardzo dziękuję.